Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę, ach, pod stopami niebo i nad głową niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową. Gdyby ta igła lodu popłynęła ze mną wyżej aż w niebo, nie czułbym, że płynę. Stąd czarne skrzydła myśli nad światem rozwinę. Ciszej, słuchajmy, o te lody się ociera modlitwa ludzka, po tych lodach droga myślą płynącym do Boga. Tu dźwięk nieczysty głosu ludzi obumiera, a dźwięk myśli płynie dalej. Tu pierwszy zginę, jeśli niebo się zawali, a ten kryształ powietrza by tchnieniem rozbity, kręgami się rozpłynie na nieba błękitnej gwiazdy, w nieznajomą uciekną krainę i znikną, jakby ich nigdy nie było. Spróbuję, westchnę i zginę. Tam jest posąg człowieka, posąg świata. Gdyby tak się wedrzeć na umysłu w górę, gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przebić czołem przesądów chmurę i być najwyższą myślą wcieloną, pomyśleć tak i nie chcieć, hańbo wstydzie, pomyśleć tak i nie móc, szmaty pod rewoną. Nie móc to piekło. Mogę siłą uczucia serce moje nalać, aby się czuciem natury rozwściekło i przepełniło serca na brzegi i popłynęło rzeką pod trony. Powalać. Mogę już wzruszyć lawiny, potem lawin śniegi, zawieszone nad siołem, zatrzymać ręką lub czołem. Mogę już jak Bóg w dzień stworzenia ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy nad świata zbudowanym gmachem. Jakby w drodze przeznaczenia nie napotkał nigdy kruchej świata ziemi i nie strzaskały w żegludze. Mogę więc pójdę, ludy zawołam obudzę. Może lepiej się rzucić w lodowe szczeliny. Uczucia po światowych opady drogach, gorzkie pocałowania kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na niebieskich progach. Nic, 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 aż w powietrza błękicie skąpałem się i ożyłem. I czuję życie, lecz myślą olbrzymią rozpłonę, posągu piękność mam, lecz lampę biorę. Więc z ognia wszystkich gwiazd uwiję na czoło koronę, w błękicie nieba sfer ciało roztopię także, jak marmur, jak lód słoneczny się ogień rozjaśni. Jak w baśni pójdę na zimny świat i mogę przysiąc, że na czole tysiąc gwiazd i w oczach tysiąc, że posągowy wdzięk narodów uczucia rozszerzy i natchnie lud. I w serce jak myśl uderzy, jak Boga cud.
Nie, myśli wielkiej trzeba z ziemi lub z błękitu. Spojrzałem ze skały szczytu, duch rycerza powstał z lodów. Winkelried z dzidy wrogów zebrał i w pierś włożył. Lody, Winkelried chorzy, Polska Winkelriedy narodów. Poświęci się, choć padnie jak dawniej, jak nieraz. Nieście mnie chmury, nieście wiatry, nieście ptacy.
Mgłę.